Hej, ty tam.
Ja?
Tak ty, do ciebie mówię. Lubisz z nami obstawiać?
No, lubię, lubię. Ale Martinezowi no nie wychodzi ostatnio, no wszystkie te jego taśmy są czerwone.
No ale wiesz, to jest tylko sport. Szanse są zawsze pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Nigdy nie wiadomo. No ale to w tym momencie nie jest ważne. Mam do ciebie pytanie.
No dawaj, jakie masz pytanie?
Lubisz afery i zadymki?
No pewka, że lubię. A kto by nie lubił, nie?
To dobrze się składa, bo dzisiaj przychodzę do ciebie z propozycją na najbliższy Fame M M A.
O, serio? No to klasa. Zabieram się do oglądania.
Tak, dobrze słyszeliście. Dzisiaj będę miał dla Was propozycję na nadchodzącą galę Fame M M A. Trochę mieliśmy odpoczynku, chwilę nas nie było, ale to specjalnie, na regenerację. Dzisiaj pokażę Wam, co nasz typer, Jakub, przygotował na nadchodzącą galę Fame M M A. Cześć, ja jestem Seba i witam Was w kolejnym odcinku na kanale Betside. Także przejdźmy już do naszych typów. Ale zanim do typów przejdziemy, Fame M M A możecie obstawiać tylko w Betclic, a po rejestracji z kodem Betside macie pierwszy zakład bez ryzyka do dwustu złotych. W razie niepowodzenia za wasz pierwszy zakład dostaniecie zwrot pieniędzy w postaci freebetu. Link do rejestracji znajdziecie oczywiście w opisie. Tak jak wspominałem, przygotował je jeden z naszych typerów Jakub, także przeczytam Wam i zaprezentuję, co dla nas przygotował. Pierwszy na kuponie Zadyma kontra Wrzosek. Mocna walka na otwarcie gali, w której spodziewamy się sporych fajerwerków. Jakub myśli, że zobaczymy trzyrundową twardą batalię między tymi zawodnikami. Maślana kontra Natan Marcoń jest drugie. Pierwotnie obaj panowie mieli innych rywali, jednak nastąpiły zmiany w karcie, no i oboje nie mając dużego doświadczenia w sportach walki, jednak myślimy, że fizyczność Maślany pozwoli mu wygrać. Lizzy versus Nafcia. Damski pojedynek. Tutaj celujemy wygraną Lizzy. Przed czasem pokazała ona świetną formę w swojej pierwszej walce z Dominiką Rybak, gdzie była bardzo skreślona. W drugiej wygrała z Nanami Chan i myślę, że tutaj bez większych problemów zwycięży przed czasem. Striczu versus Stormy. Dwóch mocnych zawodników, walka w różnych formułach. Myślimy, że będzie to pojedynek z dużym potencjałem na pełen dystans. Linia rund wydaje się być bardzo bezpieczna. Koro versus Ferrari. Walka bokserska, ale Koro to nie jest przeciwnik z przypadku, bo po jego walkach widać, że prezentuje przyzwoity poziom. U Ferrariego jak zwykle mowa o kontuzji, także spodziewamy się tutaj szybkiej szarży na początku ze strony Amadeusza i potem szybkiego wypompowania. Walka raczej na pełen dystans. I teraz um, ostatnia walka, czyli walka par. Gola Wardęga kontra Olejnik z Fabiańskim. Um, Gola i Wardęga przed czasem. Spodziewamy się tutaj szybkiego obrotu spraw i szybkiego zakończenia Gola. Powinien sobie poradzić sam na nich dwóch. Teraz jeszcze przed przejściem do konkursu zaprezentuję Wam um, singiel też od Jakuba. Jest to e, wygrana Zadory. Kuba uważa, że jest to bardzo opłacalny e, singiel, w który warto wejść, warto zaryzykować. Zadora powinien wygrać. Także jest to taki um, singielek trochę na boku.
Może ktoś by chciał sobie e, zaryzykować. A teraz przejdziemy do konkursu. Jeżeli chodzi o konkurs, to do rozdania mamy trzy sprzedaże pay-per-view na nadchodzącą galę Fame M M A. Do godziny piętnastej musicie podać w komentarzu swój nick do Betclica oraz która walka będzie według Was najbardziej interesująca. Ekipa Betside wybierze trzy najlepsze odpowiedzi według naszego uznania i rozdamy je Wam w wiadomości prywatnej. To by było na tyle w dzisiejszym materiale. Zapraszam Was na jutro na już standardowy odcinek Betside'u z piłki nożnej. Standardowo przypominam o naszej grupie na Facebooku, kanale na Discordzie oraz Twitchu. To by było tyle. Trzymajcie się i cześć.